Ej, Bobek, popatrz tylko na ten trik! Jak ten gość to zrobił?
Wow!
Ej, to jest nieprawdopodobny skill albo nieprawdopodobny fart.
Co?
Popatrz, on już był na przegranej pozycji, a i tak się obronił.
Naprawdę. Ej, to jest dopiero stary!
Ale teraz będzie skok na indyku.
Oho.
No ty, no nie... Co?
Indoor!
Ej, czekaj!
<laughs> Ale przeskakiwane!
On naprawdę skoczył na indyku? Ej, ale dobry ziomal, no nie? O nie, on stary idzie do tyłu.
Wow!
Nie! Proszę, tylko nie to!
Uuu.
On był na szczycie góry! I stary idzie do tyłu.
Czyżby to był super niesamowity Adobe Premiere Trick?
Stary, to wcale nie jest tak, że on wziął efekt i po prostu cofnął wideo. Nic z tych rzeczy!
Otóż nie.
On ma grę do tyłu, bo to jest najzwyklejszy Stumble Guys w Ohio.
<laughs>
Ale absolutnie każdego jednego dnia, kiedy mama mnie kładzie do snu, to puszcza mi coś takiego i ja wtedy jestem spokojny, ja mogę właśnie wtedy zasnąć.
Tajfo! Oho! Gumi jagód. To chyba w Ohio idziesz spać.
Popatrz, popatrz na to, popatrz na to, stary, popatrz. Absolutnie zero cheatów, zero błędów, zero haków.
Uuu.
Najzwyklejszy Stumble Guys w Ohio.
<laughs> Nie sądzę.
Co? Ej, on się
What? I tu jeszcze to zrobił?
Czekaj, patrz na to! Patrz, jak on jakby za klockiem Co?
Oho.
Ej, dobra, to było strasznie mocne, to było strasznie mocne, ale tutaj...
No.
O, twój ulubiony tryczek, Bobek, tak słyszałem, no.
Nie lubię tych trików, bo moim zdaniem to jest nielealne, naprawdę.
Ale wiesz co? Od kiedy ja zacząłem oglądać to, jakby te triki, no nie?
No.
I te rzeczy od prograczy, to też zacząłem zauważyć, że to robi się bardzo mało realne, ale dalej to jest realne, to nie są cheaty, tylko to jest, stary, dalej realne.
Naprawdę.
A to, co robi ten gość, jest z kolei bardzo dziwne. <laughs> Co on wyprawia? Patrz, stary.
On se chłopcy macha rąką?
A uderzyło go. Co? Czemu on ma takiego... Co?
What?
Patrz, jakiego on speeda ma. On ma speed...
Nie.
On ma potkę na szybkość z Minecrafta.
To było dziwaczne, serio.
Widzowie, musicie obejrzeć to do końca, bo wtedy możecie się nauczyć nieprawdopodobnych trików w Stumble.
Tylko po... O nie, nie, znowu kolejny to zrobił!
Ale innym skinem on to zrobił. Co?
Ja.
Ej, wow, buja! Ej, to jest trik, którego najbardziej nienawidzę podczas oglądania, bo ja tyle razy to próbowałem i za każdym razem to nie wychodzi! Nie wolno. Nie wolno, widzowie, to nigdy nam nie wychodzi, ale uwaga, wspinaczka indyka, stary, ej, myślisz, że to jest gracz bez niku?
Niestety ci nie wyszło. <laughs> Uuu.
Nie, no czekaj. No, wiesz, da się...
A są w ogóle gracze bez niku?
No stary, jeszcze kiedyś dało się wyłączyć niki, cheaterzy tak robili na turniejach, no nie? Ale to było dziwne, bo jeżeli to był zwykły jakiś indyk, no to lol.
No.
O, Bobek, znowu twój ulubiony trik, ale popatrz, bo ja się zawsze zastanawiam, jak oni to robią, ja sobie to analizowałem, popatrz.
To. Uuu. Oho.
On nie naciska żadnej spacji, żadnej motki, po prostu wszedł w wir. I tyle, koniec, jakby koniec.
Ta.
Koniec rozmowy, no i co?
I nacisnął emotkę, jak wyleciał z wiru.
Ale chodzi o to, że on jeszcze jak leciał, to już miał tego speeda, no nie? Czy nie?
No i ten taki brzuch. Oho.
Absolutely the most basic cannon climb in the whole Ohio.
Ten dopiero ma normalnie skilla.
Nie, naprawdę, stary, nie uważasz, że to tak wygląda w ogóle?
Uuu, to jest normalnie skillek totalny, chłopie.
Znaczy, stary, ja tak codziennie gram, nie? Każdego dnia 10 godzin, na każdym odcinku tak mam.
Codziennie? No ja tak samo mam, stare.
No, no.
Normalnie easy peasy lemon squeezy.
Co? Ej, czekaj, ale go wywalił.
Zawsze tak robię.
<gasps> Przeczytaj ten nick, proszę.
<laughs> The Pro
Proszę, przeczytaj jego nick.
To był prawdziwy, słuchajcie, probro, to nie był żaden podrabianiec, a to jest bardzo zły człowiek, Batman.
Dobro. Dobro. <laughs> Ale to jest normalnie superlacki. O, Batman.
Zły człowiek.
To jest Batman chyba, nie? Tylko czytać nie umiesz.
No stary, możliwe. Patrz co on stary, jak myślisz, czy to jest jakaś jacuzzi dla indyków?
Uuu. Sądzę, że jest to wielki... Są to malarze, o, wiesz co oni się teraz...
Stary, myślisz, że oni są malarze i oni zbierają teraz farbę, żeby po prostu mieć dużo farby?
No, tak. Bo oni...
Okej, to ma, słuchajcie, sporo sensu. Naprawdę to ma sporo sensu. Uj, nasz ulubiony triczek już to... Ej, nie podoba mi się jedna rzecz.
Trikulec! Co?
My jak zawsze przeskakujemy, to nie lecimy aż tak daleko.
No, tylko jednak troszeczkę...
My prędzej nie dolatujemy, niż przelatujemy.
No.
Jak on to zrobił?
Zgodzę się, stary, z tobą w zupełności. Naprawdę tak jest.
Jak on to zrobił? O, jaka fajna kamera! O, jak fajnie skin lata!
Uuu.
Absolutnie najbardziej zwykły skin Amethyst Next.
<laughs>
Pamiętacie, jak ja mówiłem, że ten skin jest z gluta i on inaczej się zachowuje?
A nie? A co w tym dziwnego?
Macie potwierdzenie. To wcale, słuchajcie, tym razem nie są haksy. Nie! 0,0001% szans, a to jest The Probro!
The Pro Bro!
Ej, to jest prawdziwy probro.
Pro Bro jest naprawdę giga szef.
Naprawdę, gdybym mógł wskazać jedną osobę, która odmieniła ludzkość na lepsze, to wskazałbym właśnie The Probro.
O! Ale skoczył. Uuu.
Nie żartuję.
Co?
Nie żartuję, widzowie. To wcale nie są żarty, to wcale nie jest sarkazm ani ironia.
Oho.
Nie! To prawdziwy probro! Prawdziwy No i patrz, jak on, skąd on ma tego speeda, no!
No właśnie, to jest pytanie.
Widzisz? Stracił brzuszek. Popatrz, przyjrzyj się, 3, 2, 1 i traci brzuszek tutaj. I nagle dalej go ma.
<laughs>
Jak? Nie, serio, jak?
No ja właśnie chciałbym się ciebie zapytać, jak to jest możliwe.
Turkey outside! Stary, to jest chyba jednak <laughs> gracz, tak mi się wydaje, co? Niemożliwe. Ej, ale z drugiej strony on tak chodzi jak indyk. To stary, to nie jest skin indyka, tylko to jest po prostu indyk.
Uuu, bo to może jest... Ale on jak zasuwa, chłopie, po!
Ej, przecież jakby skin indyka w grze wygląda inaczej. I nie tak. Więc jeżeli to jest prawdziwy indyk, no stary, on wygląda bardziej jak skin takiego gracza, no ma nóżki takie dłuższe i tak dalej, i tak dalej.
Ej, a jak inaczej?
Ma taki korpus, nie ma takich skrzydeł. Stary, no.
No, w sumie jest taki trochę większy, no, masz rację.
Hit qualify! On się zakwalifikuje przez uderzenie. Nie pokazuj mi tego, no nie pokazuj mi tego, za każdym razem jak to oglądam, to jest mi przykro, no to po co ja mam to oglądać, no?
No ja!
Jak oni robią takie fajne triki, a my Prohibido el tocar, la color verde.
Serio.
Nie wolno, widzowie.
Masz naprawdę rację, chłopie.
Patrz na to, pum! Patrz, widzisz co on?
No i ja! No, to jest chłopie guru normalnie. On jest takim guru Stumble Guys.
O, <laughs> The Probra!
On jest giga guru.
A teraz outside trick! O stary. Ale on to, ja wiem, co on zrobi.
Uuu. O!
Ej, akurat to jest rzecz absolutnie bezużyteczna, ale tak strasznie chciałbym ją umieć.
Nie! Nie!
Serio.
Jak to jest, stary, bezużyteczna?
No bo jak on solo teraz przejdzie dalej?
Ale chłopie, widzowie by powiedzieli, że to jest giga kuksem.
No chyba że skórka od banana. Nie no, stary, on ma nick.
Uuu.
On ma super silnicek.
No i znowu, stary, oni mają tego Super Speedo Bido, Spararido, Rarido.
Ło, i znowu to. Wytwy. I ja w to totalnie, stary, nie wierzę, naprawdę. Ja w to totalnie.
A wierzysz w Deadroxa, stary? Bo ja wierzę w Deadroxa.
Deadrocks?
Patrz na niego. Patrz, jak on robi. Patrz, bo tam on puścił indyka, stary.
On wejdzie na ten, palmę.
On dał wolność indykowi. Indyk sobie powiedział: Adios, amigos!
Free indoor.
Puerta Ventura Forararira Tenerifa! Desperadiso paratito!
To jest akcja dla wolnych indyków.
On będzie w środku bloku, patrz na to. Widzisz? On przeniknął sobie, patrz.
What?
Patrz, stary, jak on dziecinną łatwością przeniknął przez 8 bloków.
Wytyfy. Bo to jest chłopie guru.
Stary, jak on to zrobił w ogóle? I co, znowu to zrobi?
I pa! No jak leci, co?
Ej, dobra, ja rozumiem, że to się może zdarzyć raz, ale dwa razy z rzędu to chyba trochę przesada, nie?
Oho. No, to jest giga dziwaczne, naprawdę.
On jest inside bloko, bloko! Tyle fala lala.
Blokodasio.
Oj, tak. Stary, on się kąpie w zielonym glucie.
Blokodasio. <laughs>
To jest... Kto ostatni wyjdzie z basenu pełnego gluta, wygrywa 10 tysięcy złotych.
I kto pierwszy wyszedł z basenu Oho, dzięki, no to w takim razie będę miał z czego otwierać Stumble Guysowe skrzynki.
Stary, wygrałeś. No, stary, wygrałeś. No patrz, stary, na to. Możesz zrobić coś takiego i zamieszkać na mapie Botbash. Nie chciałbyś zamieszkać na mapie Botbash?
I będą tam super spinki, chłopy Stumble Guysowe.
Patrz, pum. No stary, a widzisz? Widzisz? On, stary, jest indykiem. Wiesz, dlaczego w ogóle on nie ginie od tych biedronek? Bo biedronki myślą, że on jest tym indykiem wyprodukowanym przez grę jakby.
Co?
No, nie żartuję, stary.
Indorem?
No, naprawdę.
<laughs>
Nie no, stary, zwróć uwagę, patrz, jak się odbija tutaj ta biedronka. Ona ewidentnie go olała.
Ale coś w tym może być, naprawdę.
Bo ona pomyślała, że to jest ten gość, że to nie jest gracz, tylko że to jest zwykły indyk, który robi gol, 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 gol. Oni naprawdę tak pomyśleli. Nie żartuję.
Ty tak robisz, aha.
No stary, oni... W ogóle gra też myśli, że ja jestem indykiem, no nie?
Co?
No stary, i ja wtedy mam dostęp do takich funkcji. O, właśnie widzisz? Stary, absolutnie najbardziej podstawowy blokodaszo w całym Stumble Guys.
Oho.
Stary, ja tak codziennie gram.
Oho.
15 remaining i 15 Amethyst Mix.
Aha, no to fajowo.
Codziennie.
No, fajowo, ta.
Dzień w dzień. Z tą bluzą Abra Team macie większą szansę na trafienie takiej mapy w Stumble Guys. Musicie, słuchajcie, umieć www.abrety. Ja nie żartuję, widzowie, bo do każdego zamówienia są na przykład zdjęcia z autografem i metki są.
Chodźcie.
Nie będzie tego widać. No to nie będzie. Musicie zaufać, że są. Pierwsza linia w opisie.
<laughs>
Takie metki, takie wiecie, autorskie. A tutaj mamy pro.
A, bro.
Patrz, on se, stary, przeskoczył po czyjejś głowie.
Co?
Patrz, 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 patrz.
Oho! Nie, ale to jest stary, to...
Jaki kozak.
No i Paul tam jeszcze dalej poleciał.
Ej, ale hamowa! Ale to naprawdę... Ej, ale tak szczerze, my czasem gramy w Block Dasha w kilka osób naraz, no nie?
Nie no. Przesada.
Że zostaje nas kilku.
Ale takie nie wychodzi ci nigdy.
Nie, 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 stary. Jak gram z botami, to to bardzo często robię. Znaczy, wiesz, chodzi o to, że na przykład jak sobie testuję te Laser Dash i jest ten turniej taki, że 32 osoby są i wiesz, po prostu ta pierwsza rundka trwa 30 sekund, to tak, ja to robię.
No. Mhm.
Ale jak gramy w tak, wiesz, więcej osób, że na przykład jest nas pięciu i to nie są boty, tylko już są ogarniacze, to nigdy nie miałem jaj, żeby tego spróbować.
No.
A najwyższa chyba pora, co? I przez to ktoś stary by przegrał. <laughs> Ale nie my, może nie my.
Ale... No właśnie nie wiem, czy by to się w ogóle, stary, moim zdaniem tobie udało, naprawdę. Wow, ten indoor!
Ja myślę, że na totalnym ezie. Ja myślę, że na totalnym ezie to by wyszło.
Ale tam indoor chodzi, on chodzi, ten... Tobie by się udało tak, jak ten indoor tam na totalnym ezie chodzi, naprawdę.
Indoor! No stary, to patrz to, patrz to, tak by to się udało. Auto change! Patrz na to, stary. I co? Aha, znaczy stary, on
O co tu chodzi? Czemu tu jest tak dużo...
dotknął indyka.
Co?
Dosłownie on, stary, dotknął indyka.
Ale...
O, najbardziej podstawowy spin go round! Codziennie gram!
Ej, to jest naprawdę giga dziwacze, no, a teraz na blokodaszu, może de pro bro, proszę pro...
Fast save! The pro bro ra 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 ra.
De pro bro! Let's go!
Ej, stary, patrz, patrz to!
<laughs>
Jesteś na totalnie przegranej pozycji, a on i tak się uratował!
Wow! Co?
Jak trzeba być dużym kozakiem, żeby zrobić coś takiego jak on?
Wytyfy. To nawet nie trzeba być kozakiem, tylko trzeba nie wiem kim być, chłopie. Trzeba być takim indorem, jak ten typo.
Ej, stary, ja bym chciał tak umieć. Ja bym chciał tak umieć. Ale ja nie wiem, kiedy ja ostatnio w ogóle grałem floor flipa, stary. Ej, naprawdę. Znaczy, nie wiem, kiedy wrzucam ten odcinek, bo być może na przykład, stary, dzisiaj grałem tego floor flipa, kiedy wrzucam ten odcinek. A, to jest ciekawa sprawa. A to jest absolutnie najbardziej zwykła mapeczka na całym świecie, stary. Piłka nożna.
Ta, no superancko.
Codziennie taką gram.
Mhm.
A ty nie grasz takiej, stary?
No taką mapę, czy ty zwariowałeś, chłopie?
Każdego dnia.
Ja nigdy takiej nie widziałem Stumble Guys.
Stary, 5 razy dziennie taką gram, a ty nie?
Aha, no ja właśnie nie, stary. To ja w takim razie jakiegoś Ty chyba grasz w Stumble Guysa 0.69.
O wow. Stary, ja chyba gram w Gamble Size. <laughs> Chyba tak, stary.
O, dosłownie, stary, dosłownie.
Gamble Size. S-Pro Trick? Czy to będzie? Nie, myślałem, że to będzie Pro Bro. Ale mamy tutaj guru.
Albo, stary, grasz w ten Guys Stumble.
The Pro Bro! W co gram?
Guys Stumble. Guys Stumble.
Guys Stumble.
Ty tak na O!
<laughs> Bobo Guys, gram w Bobo Guys.
Depro bro!
Wow! Ale to jest jednak ziomal, nie? Oj, stary, tutaj <laughs> chyba prohibido na dotykanie wody. Tak gdybyś pytał, to jest zakaz na dotykanie wody, stary.
Uuu, ej, ale wiesz co? To jest easy. To jest totalne easy, naprawdę.
Zrobiłem to raz w życiu. Jest najłatwiej na świecie.
Chłopie, no
Najbardziej easy trick na świecie, bo zrobiłem to aż raz.
to jest najbardziej easy trick, jaki widziałem w Stumble Guys.
Ej, ale stary, ja to oglądałem już milion razy, że ktoś zrobił no water i za każdym razem ogląda mi się to tak samo dobrze.
Mhm.
<laughs> Naprawdę, za każdym jednym razem.
No, ale to jest serio, giga przyjemne, naprawdę.
A tutaj Inside Blocko, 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 Dasho i the Pro Bro!
I będzie skakał. Wow!
Ale on to zrobił. Ej, ci ludzie mają za dużego skilla.
Tylko the pro bro.
Oni są naprawdę OP.